Nowy skład za 800 tysięcy coinsów i decydujące mecze w FUT Champions. Pozdro. Lepszy jestem. Let's go! Come on! Nico Williams, piękny tap. Nie, nie, za dużo. Nie mogę takiej sytuacji marnować. Let's go! 2-0. Wracamy na dobre tory. Zajebiście. Na razie najlepszy. K***a. Gyle, no lewa noga. Let's go! Brutalnie, ale to z Rage Quitem już będzie. 6-2. Butragueño może być zajebisty w tym roku. Butragueño może być zajebisty, bo jest drobny, ma R1, jest szybki, zwrotny bardzo jest. Ma 3 sztuczek, a ma 5 słabszej. No więc to może być sezon, gdzie Butragueño będzie zajebisty i będzie pożądany w paczce z ikoną pierwszej. Ja mam fan z gry, Markiem Rashford. No, Marek Rashford mi się zameldował w pierwszym spotkaniu. Powiem ci, że grałem raz na Marka i były ciężary. Lacroix, Balde, Hanćko, Rangers i De Jong, meta środek pola, Cherki, kurde, nie lubię na niego grać. O, Harry Kane, no. Fajnie, że zrobił jego potma, ale no tempa to ten kolega nie ma, właśnie to pokazał. Nie da się grać chyba Harrym Kane'em. Kurde, Gyle, ej, trzecią sytuację marnuję Gülerem. Ej, bez karnego! Żeby się to nie zemściło, no trzy sytuacje zmarnowane już chyba. O! Spalony czy nie? Chyba tak. Nie, nie było spalonego, Arda Güler, ale on ma tragiczne wykończenie. U mnie przynajmniej, na razie jest średnio. Macie jakiegoś SPO, którego mógłbym tutaj sobie sprawdzić jeszcze? Nie, za dużo, bo ten SPO u mnie. No i właśnie to jest to, no. Nie da się grać chyba Harrym Kane'em. Nie, dobra, nie, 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 wypierdalam tego Gülera. Gujaro ma 5 razy lepsze wykończenie niż ten Güler. Nie czuję tej karty w ogóle. Nie da się grać chyba Harrym Kane'em. Cierpię w tym meczu, na razie znowu. Kane ma dwie bramki. Kane 70 tempa ma dwie bramki w tym meczu. Wow. Let's go, 3-2. Nie, no trzy kick-offy zajebał gościu. Mam dość tego meczu. Trzeba być skupionym przy tych kick-offach. Nie da się spojrzeć na czat w tym momencie, bo gościu ma takie momentum pojebane. Ram pa pa pam, ram pa pa pam. Ciekawe jestem, jakie expected goals w tym meczu jest. Tak myślałem. Nie no kurwa, co jest grane z tym wykończeniem? Ja pierdolę! Wow. Blisko było. No ciężary są, powiem ci, Ozzy, cierpimy tutaj w tym meczu, nie? Ja przegram z Harrym Kane'em, to mówię, no, może być koniec. Mordeczka gra Konradem Laimerem, informem, którego przepaliłem bez BC. Ojej, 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 ojej.
Ja pierdolę. Nie da się grać chyba Harrym Kane'em. Nie, ja No i po meczu. Kurwa mać! Gościu pierwszą połowę chuja zrobił, nic! 5 bramek kurwa mogłem strzelić, wszystkie zmarnowałem oczywiście. I nagle kurwa przypomniał sobie, jak kończyć sytuację w FC 20 kurwa 6. A ja sobie mogę kurwa strzelać tymi pierdolonymi driven shotami, zawsze ten chuj jebany mu na bramce to muszę nogę wystawić. Zawsze. Przegrany jestem. Nie, i patrz, i ten Laimer kurwa, on dogoni tą Salmę. GG. 6-3. Smutne popołudnie. Miałem taki dobry humor, nie? Taką dobrą energię. Ale mnie sprowadzili chłopcy do parteru. Camavinga, Kudus. Ruchają mnie, tak mnie bzykają chłopcy. No zajebiście. Let's go! Ojejku. Po co tego bramkarza ruszałem? No jeszcze będzie oglądał powtóreczkę. Piękna bramka, piękna lada. Kudusem zwykłym jeszcze tak zajebał, wow. Jest! Spadł! Nie. Ja. Let's go, o Jezu. Dobrze to wpadło. Nie kick-off? Nie. No ty, może ja zrobię kick-offa za nią, za niego. Ten Nico Williams nie siedzi mi. Strasznie mi nie siedzi ta karta. Jest! Jak ona jest zajebista ta Patty, naprawdę. Jest jedyna karta, która dojeżdża na ten weekend. Tylko to pokrętło, co ma Dumor Night, tak szczerze na kick-offie to jest przesada, ale... Gol, no kurwa, no nie da się. Brawo, Araujo. Araujo też trzyma poziom. Araujo, Patri i Salmon. Okej, w miarę gra nawet. No nie ma co narzekać, no wpierdol go, nie wpierdol i tyle. Ciężki ten gameplay dzisiaj jakiś, 7-0 mam? No, ale masz 7-0, stary. Wreszcie. Okej. Let's go! 3-1. Brawo, ty każdy driven teraz wchodzi. O kurwa, to nieźle. Szybko będzie chyba. 7-4. Piszę już sobie. Chyba nie wypuszczę tego meczu już. Powiedzcie mi, co robić z takimi gośćmi jak ten, który nie chce wyjść przy 7-1? GG, dziękuję za meczyk. Nie no, Marmusz szef. Nie po jednym.
O kurde. Ja pierdolę. Wow, że to wyjął. To nie jest karny? Z takim opóźnieniem? Karny? Wolny karny? Nie no, karny musi być. Let's go. Let's go, brawo. 3 mecze trzeba wygrać. Porównam sobie nagrody za 10 winów, bo śmierdzi mi 10 winami niestety. Za 10 winów mamy 3 razy 85 plus. No spoko w sumie, też nie jest najgorzej. No! A no Konate za duża szafa. Let's go! O mama musz. Brawo, wytrzymałem. Let's go, 2-0. No, za pięknie byłby. Erling Haaland. No teraz dopiero zacznie grać gościu, nie? Bo jak 2-0 się przegrywa, to się w tej grze zaczyna grać dopiero. No po przewadze. Nie trafił tego, ciekawe. Musi być to, brawo. Let's go. Idziemy dzierku. 9 winów mamy. Arda Güler, słuchajcie, 13 spotkań, 12 bramek. Myślałem, że gorzej. No i mamy skład oponenta o 10 wina. Benzema, Barcola, Diaby. Ojej. Let's go. No nieprawdopodobne, te dwa kick-offy. Marmur ma to coś. Tylko? Nie, nie trafił. Dobrze, że ruszyłem. Spalony? Boże, kurwa, spalony. No ta gra mnie naprawdę zaskakuje dzisiaj. Brawo, Arda Güler. Prawa nóżka jeszcze. Wygrywamy ten mecz chyba, co? Nie, on to jeszcze odrobi. Znowu Harry Kane? Z tą mordką to mam bardzo złe wspomnienia. Harry Kane. Konrad Laimer? Nie, no się nie prześladujmy ten duet z Bayernu. Uuuu! Ho, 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 ho. Patryk Guijarro! No najlepsza zawodniczka tego FUT Champions. Nico Williams. Nie, kurwa, patrzcie to! Kurwa mać! Konrad Laimer go dogania. O co chodzi? Let's go! Ho, ho, ho! O, Marmoush! A tutaj może być jeszcze 6-5, więc na spokojnie. Dla rywala oczywiście 6-5. Nie no. Kurwa mać, no. O, broni!
Ej. Tak! Tutaj, kurwa! Tu! Tu jest karny! Nie, za mocno chyba. Ole fart. Wow! What a tackle. Dobra, nie, no muszą mi strzelić. Muszą mi strzelić, muszą. No nie, no co mam wam powiedzieć, no Olise, kurwa, złoty zwykły. <laughs> Nie no, dobrze go gra, tak szczerze dobrze gra. Tak jest, come on! Szkoda, no. Ładnie. Niestety, nie da się grać chyba Harrym Kane'em. Dobry gość był, lepszy był ode mnie, zasłużył na to zwycięstwo. A teraz jestem tylko niestety czempionem. Co tu mamy? 10 razy 83 plus, 3 razy 85, 2 Team of the Weeki. Tyle, że tej paczki 10 razy 82 nie ma po prostu, tak? No tam jesteśmy stratni, bo tam by może coś wpadło wymiennego, troszkę monet byśmy zarobili. Bez walkoutu skipujemy. Team of the Week, kolejny, bez walkoutu. Szkoda, bez walkoutu, niestety. Co to będzie? Nie, tylko nie zawodniczka Bayernu Monachium. Bayern Monachium mnie prześladował w tym FUT Champions. Damianowicz, 10 razy 83 plus, bez walkoutu. Ojej, masakra. To jest paczka bardzo niefajna. 3 razy 85 plus, ostatnia paczka. No proszę, no. Z walkoutem będzie. Jest walkout eventowy jakiś. Esio, no jak jest kobieta z Anglii, to nie może być coś dobrego. Williamson, co to jest? To WM 85, okej. I banda. Mogło być gorzej, tak szczerze. Mogły być 3 8 piątki, słuchajcie, były takie paczki, takie też widziałem. 10-5 to nie jest sportowy bilans. Trzymajcie się.